Dookoła nas jest wiele kształtów i wzorów. Widzimy je na ubraniach, na obrazach, gazetach. Okazuje się również, że wiele przedmiotów ma kształt figur geometrycznych. I tak na przykład obrazy czy okna mają kształt prostokątów bądź kwadratów. Znaki drogowe mają kształt trójkątów, a zegary na ścianach na przykład kształt okręgów. Matematycy poświęcają wiele uwagi figurom geometrycznym, próbują opisać ich cechy charakterystyczne. Jedną z nich jest symetryczność. Na pewno słyszeliście o tym, że coś jest symetryczne. Ale co to właściwie oznacza? Spójrzcie, tutaj mam literę A. Jeżeli złożymy ją, okazuje się, że otrzymamy dwie dokładnie takie same części. Zatem litera A jest symetryczna. A co z literą O? Zobaczcie. Literę O możemy złożyć na dwa sposoby. W ten sposób bądź w ten sposób. I za każdym razem otrzymamy dwie dokładnie takie same symetryczne części.
To, czy coś jest symetryczne, czy nie, badali już starożytni mędrcy. Zanim jednak zaczęli oni badać zjawisko symetrii, poszukiwali w otaczającym ich świecie pewnych zależności, pewnego porządku, regularności, idealności, jedynej i właściwej proporcji. Ta właśnie proporcja nazwana została przez starożytnych złotym podziałem. Złotym, czyli idealnym. Zasada ta stała się bliska architektom starożytnym, którzy na jej podstawie zaczęli wznosić swoje budowle. Na przykład Panteon. Pewnie zastanawiacie się teraz, czym właściwie jest ta złota proporcja i gdzie można ją znaleźć. Zasada ta na każdym kroku widoczna jest na przykład w przyrodzie. Gdyby przyjrzeć się skorupie ślimaka, w niej również można zauważyć złotą proporcję. Krótko mówiąc, gdy coś ma złote proporcje, wydaje nam się ładniejsze. Jednym z badaczy złotego podziału był Leonardo da Vinci. W rezultacie stworzył on swój słynny szkic człowieka witruwiańskiego.
Sama zasada tworzenia proporcji jest bardzo prosta. Jeżeli weźmiemy pod uwagę wzrost, a następnie odcinek pomiędzy pępkiem a stopami, to okaże się, że jeżeli podzielimy ten dłuższy odcinek przez krótszy, otrzymamy liczbę 1,618. Natomiast jeżeli w drugą stronę podzielimy, czyli krótszy odcinek przez dłuższy, okazuje się, że wartość ta wynosi 0,618. Nie tylko nasz wzrost do długości od pępka do stóp wykazuje tą złotą proporcję, ale również stosunek pomiędzy ramieniem a przedramieniem, albo stosunek naszej długości naszego czoła do odcinka pomiędzy linią brwi a brodą.
Architekci starożytni wznosili swoje budowle, opierając go na złotym podziale, gdyż były one po prostu ładniejsze. Szybko jednak okazało się, że nie tylko elementy ze złotym podziałem, ale również elementy symetryczne nasz mózg odczytuje jako piękniejsze i doskonalsze. Bardzo często zachwycamy się na przykład motylami, one też są symetryczne.
Wcześniej ustaliliśmy, że w literach też mamy zjawisko symetrii. Pamiętacie, litera A była symetryczna, Litera O też była symetryczna. A jak myślicie, jak jest z literą N? Czy również jeżeli spróbujemy ją złożyć, to okaże się, że mamy dwie dokładnie takie same części? A może w literze N występuje inny rodzaj symetrii? Czy zatem mamy tylko jeden rodzaj symetrii, czy jest ich więcej?